Panowie, życie jest przejebane. Ja już nie mam siły żyć, kurwa.
Mam wyjebane na te życie, kurwa, zajebałem.
No.
Mam wyjebane, kurwa, na wszystko, ty.
Dzięki, dzyndzla wariacie. Trzymaj się tam, żeby mama cię nie wyjebała z domu, znajdź jakąś pracę, bo dwa tysiące czy ile, ale wiesz, no trzeba, kurwa, bo to jest przymus, bo stara wypierdoli z chałupy i będzie świst tylko, że.
Kurwa, mikrofonu nie odmutowałem. Pierdolę, chciałem zagrać scenkę. Chciałem <laughs> zagrać scenkę na sam start, nie wyszło.
Słuchaj, chodziłem w miesiąc za sto dziewięćdziesiąt trzy godziny pracy.
A pierdolę, wyłączam te nagrywanie powtórek, pewnie i tak nic nie zapiszę. Dobrze Rafon mówi. Życie jest przejebane. Tak jak wy jesteście przyjebani i mi ją piszecie, kurwy jebane. Fuck you. Y, fuck off, get lost, suck my dick. O, cześć Andrzej. Buziaczki dla ciebie, słodziaku. Tam. Patrz, street, bo jestem ulicznym wojownikiem. Co pisze? Brooklyn City. <laughs> Brooklyn, kurwa, Brooklyn Street. O kurwa, za długa coś yy, ta. O kurwa, nie chce mi się, wiecie. Dzisiaj strasznie źle się czuję, chyba nie odpalam horroru. Tak mi się zdaje coś. Puścicie mi?
Wariacie, trzymaj się tam, żeby mama cię nie wyjebała z domu.
Siema, siema, Wlesnar. Żeby mnie mama z domu nie wyjebała. Odpala już kurwa dwa po. No dobra. <laughs> No to odpalamy, nie?
J E B A C J E B A C i się nie dak.
Nie tak. O, siema sernik, siemano, siemano. No cóż, kurwa, jeszcze dźwięku nie patrzyłem tylko. No i co? O, ja pierdolę. O, nie przygotowałem tego.
Mniej niż więcej niż mniej niż więcej niż więcej niż mniej niż wie. Zakaz wjazdu chłopiec karnacja ciemna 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 zakaz wjazdu.
Klasik. Klasik. O, a masz zajebiste emotki. Dobra, czekaj. Ja pierdolę. Auschwitz. Co to jest Auschwitz? <laughs> Nie, żartuję, wiem. Wiem, nie mówcie lepiej. Dobra, będziecie tylko mieli kamerę na moją mordę, bo ja będę dzisiaj giga skupiony. Ej, wyglądam jak typowy kurwa gamer. Pa.
Mężczyzna karnacja ciemna anguilla pszczoła.
Czas kurwa zacząć. Ja pierdolę. Dobra, bucha biorę na odwagę. Powiem tak, jeżeli dzisiaj nie umrę, to hit będzie jak chuj. Ja nawet tej cutscenki nie widziałem, bo ją skipnąłem jak coś. Okej, gierka się zaczyna. Nie laguje, tak jak patrzę.
Jak to była ruletka tylko że pełny magazynek.
<laughs> Niezła ruletka z pełnym magazynkiem. O, Bozia. Ten, nie wiem co się robi do Bozi. <laughs> Kurwa, czekaj, bo mi dzwoni. Jakiś chuj. Halo? Halo? Styrta się pali. Styrta jest podpalona. Nie, syna nie ma w domu. Napisy? A na chuj mi jakieś napisy będą mnie straszyć, kurwa, będą mi gadać. Spoilerować mi będą, co spotkam.
Lipinki łużyckie.
Lipinki łużycz, łuzy, łużyckie. Dobra, ta gra mnie przeraża. Nie chcę w to grać.
O co kaman w tej grze?
To jest chyba mój błąd, że nie sprawdziłem. Dobra, ja wyluzowany gram. Ja tam się nie boję, wiesz co chodzi? A, a, nie, nie zamykaj mi. Tu mi zamknął.
Weź te leki w końcu.
I kurwa leki. Czemu mi zamknął drzwi, kurwa, jak ja stałem w drzwiach? Gdzie mam iść? A, gdzie, a jak właśnie, gdzie mam iść, żeby się nie bać? Ale go dodżuję na hitboxy. Mnie chce zaatakować chyba.
Proszę mi nie wchodzić. A! Nie żryj tego, kurwa, debilu! Zeżarł mi tabletkę. Kurwa, jebana mać. Ja pierdolę. O kurwa. Unikaj zbyt długiego, dobra. Unikam. A, a, jak ciemno, kurwa, nie chcę. Czy nie ma coś innego, lepszego? Mogę wejść tu do szafki, z papierem się schować?
Idź do piwnicy.
Kurwa! Nie no, muza! Gdzie ta muza? Widzę radio, ale jak ja po nie wyjdę, to on mi wyjdzie zza pleców sto procent. A mam kurwa tylko tabletki, to co ja mam mu tabletkami zajebać w łeb, czy co? Cii. Mm, nic się nie będzie działo. To dlaczego mi klucze dźwięczą? Nic się nie będzie działo. Tymczasem. Zamyka mi skurwysyn drzwi. Wkurwił już. Nie martw się. Jakie pojebane... Nie chcę w to grać.
Uważaj, biegnie do ciebie.
Dobra, za ten horror mogę zajebać dwanaście godzin maratonu w Rocketa. Kurwa mać, nie? Dobra, spierdalajcie. Ja już się nie boję, mam wyjebane. Zamknął mi drzwi. Kurwa! No to już się nie mogę cofnąć. Jestem odważny. Dobra, jestem odważny, jestem odważny, jestem odważny, jestem odważny, jestem odważny, jestem odważny. Leje się woda, jestem odważny. Kurwa, jest tak ciemno, że nic nie widzę. Jestem odważny, jestem odważny, jestem odważny, dobra. Co się kurwa tutaj stało? To jest tak ciemno, że chuja widzę. Jestem odważny. Kurwa, nie jestem odważny. Otwieraj mi te kurwa drzwi, muszę przemyśleć to. Co się tu kurwa wydarzyło? Dobra, bo to trzeba tak użyć, ja pierdolę. Nie chce mi się kurwa, naprawdę. Nie chce mi się. Chuj kurwa chuj, dobra, idziemy. Nawet mi nie pierdol. Użyłem klucza basement i on nie działa. Ja mam już psychę kurwa usiądniętą. Kurwa, no nie działa ten klucz. No kto podpisuje kurwa kluczyki basement i kurwa nie można do tego wejść?
Bo to nie jest to.
Kurwa no. Nie, pierdolę, naprawdę. Nie nadaje się do horroru. Nie chcę, kurwa no. Co to jest kurwa? Kraftowe piwo. Dobra, kurwa, idziemy. Gaszę światło, pokój. Kurwa. Zepsuły mi się. Cii. <laughs> Nie chcę. Póki nie ma czarnego śluzu, jest git. Dobra, kurwa. Nie, do piwnicy jak zajdę, to ja bym się zoomik spierdolił, o. Jak ja do piwnicy zajdę, to jest koniec. Nie, no
Idź, a nie do domu, ci te rzeczy nie wejdą przecież.
obmyślam plan, poczekaj. Czy da się klucz do piwnicy? Otwieram. O kurwa, on tam stoi. O co chodzi? Nie chcą mnie tam wpuścić. Nie, no to jest kurwa za ciemno. Wypierdalam stąd. Dobra, jedziemy. Nie boję się. Tutaj skipniemy, bo nic nie widać. Ja pierdolę, tu też nic nie widać. Dobra, stary, tu nic nie widać. To po chuj ja tu mam iść. Co to jest? Zapalniczka. Kurwa, że jej nie zauważyłem. Czemu mi nie mówicie takich rzeczy? O, drzwi się odbugowały. Elo. Kurwa, teraz na jasności to się nic nie boję chyba. Koniec gierki ta, bo jak nic nie widać w horrorze, to chyba nie można tam iść. No tak to działa. Dobra, tak się odpala zapalarę. Słyszę, jak ktoś kurwa chodzi, nie jestem w tym domu sam. To mi się tylko nie podoba. Kurwa, na chuj mi ten kubek. Pierdol to. To on kurwa robi. O ja pierdolę, dobra, to jest przynajmniej światło. A na pewno to tak działa, że się kurwa będę uciekał, to się... Nie, dobra. O kurwa. Ja pierdolę. To jest w chuj niedokończony basement. Lejdź. Ej, kurwie.
Oszczędzaj.
Cicho, kurwa. O ja pierdolę. Kurwa, użyj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa, jeszcze w tą stronę. Debilu jebany!
Czemu na horror nie dodałeś jumpscarów za pakt, co to za stream z horrorem sat?
Cicho, kurwa. O kurwa, klucz do garażu. Ja pierdolę, muszę teraz wrócić. Dobra, tu mi psycha nie siada.
Ktoś tam będzie jak chuj.
Nikt nie będzie. Kurwa. O chuj, kurwa, gdzie ja jestem? Się glaca świeci, dzięki. Kurwa ty, tu nic nie ma. Chuj, ja tam miałem złazić. Dobra, jestem mega mocny w tą gierkę. Ani razu się nie przestraszyłem. Kurwa. No i co, że sobie odbijam, kurwa? Co, oszukuję? Nie oszukuję. <laughs>
Zgaś tą zapalniczkę.
Zacięło się, kurwa. Weź tą czołówkę, daj spokój sobie. A ta, ta nie zużywa się, co wy pierdolicie, mogę sobie chodzić tego.
Na górę po schodach idź, masz tam zapalarę następna jakby ta się skończyła.
Na pewno, to się nie kończy.
Ty ja grałem w taką grę w Roblox.
Nic. Nie pierdol mi nawet, że to kurwa faktycznie jest druga zapalara. Nawet mi nie gadaj takich rzeczy. Co ja mam tu robić? Szybko. Do oka idź. No ale nie mogę. Patrz, jestem przy oku, klikam działaj.
Oko się na obraz patrzy.
A. Dzięki. Zapalniczka jest niemal pusta.
I git.
Kurwa, wyłącz mi. On już po mnie idzie.
Spaliłeś te oko i się tam drzwi otworzyły.
A, dobra, to teraz już wiem. Kurwa i mamon znowu. Dobra, działam.
Brat mówi, że nudny ten horror, tymczasem nastawial się na wejście do jednych drzwi dziesięć minut gzecie nic nie było x.
No dobra, no ale specjalnie pod ten streama, żeby wiesz, by dymy były.
Mamonofobia.
Dlaczego jestem kurwa w jakimś tym? No pod kontencik, kurwa, proste. Kurwa, jak go podniosę, to znowu mnie będzie gonił. Chuj mu w dupę. Bierz, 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 bierz. Kurwa, szybko krzesło.
Call to security. Code white. Emergency in room three twenty-three.
Nic się nie będzie działo, dobra.
Code white.
Słucham następnego.
Emergency in room three twenty-three.
trzy, dwa, trzy, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy.
Don't you dare touch me, you fuck! Much of a choice here, sir. Seize him and give him the sedative.
Kurwa, minąłem go. Jest trzy, dwa, trzy. Puść, puść, puść. Oj, kurwa, kurwa. Co tu się wydarzyło? Tu nic nie ma. Daj mi spokój, kurwa, krzesło to jest jedyna broń. A, dobra, kurwa. Jakaś cutscenka teraz.
Ty tak w prawdziwym życiu też w lekarza bierzesz krześlo i z nim wszędzie chodzisz?
Patrz na grę, tam masz klucz. Gdzie? Dobra, widzę klucz. A muszę znaleźć jakieś urządzenie. O! Tu jest kibel. Elo. A, a, puść to. Dawaj, dawaj łoma. Kurwo. Mam teraz dwie bronie. Pierdol się zabuza. Ty nawet nie wiesz, jak się pisze łuski. Mi coś pierdolisz. Dobra. Let's go. No nic nie ma, nic nie ma. Pierdolicie tak od samego początku. Łuski ryby, no. No łuski ryby. A, bo teraz będzie pewnie jumpscare. Bardzo pojebane to jest. Dlaczego mi tak robi? Nie udało się zapisać gry, kurwa.
No to pa teraz.
Kurwa, na chuj ja to miałem przejść. Dobra, jedziemy.
Zapisz sobie grę.
Just where do you think you're going, arrogant fuck?
Eee, Zostaw mnie, on mnie goni? Nikt mnie nie goni, kurwa, na szczęście. Meeting room.
Teraz Rakan będzie cię gonić, dopóki nie znajdziesz tego pokoju.
O, kurwa, to dlaczego nie mówisz wcześniej? Gdzie on jest? Meeting room trzew, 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 trzew. A, kurwa, dawaj, dawaj, dawaj. A, otwieraj, ja pierdolę. Haha, się pierdol, szmaciarzu, kurwa. Silverhand, skurwysyn. No i co? I łamałeś klamkę, debil. Łatwo, tak opowiem, łatwo. Nie żeby coś, ale nawet bez krzesła to przebiegłem.